Stanowisku.
Zgadza się, nie można porównywać nieporównywalnego.
No właśnie.
Liczba głosów nieważnych w tamtych wyborach, to już możemy sobie przedyskutować. Oczywiście interesującym jest fakt, że teraz będziemy budowali hipotezy, co by było, gdyby PiS przegrało wybory i co byśmy powiedzieli, ale nie budujmy alternatywnych rzeczywistości. Wystarczy, że Donald Tusk buduje alternatywne rzeczywistości. To, co dzisiaj powiedział, faktycznie, pani redaktor, jest wyjątkowo niepokojące. Można by było to skomentować taką okładką Faktu z dawnych czasów dotyczącą naszej reprezentacji Polski. Wstyd, hańba, kompromitacja. Premier polskiego rządu, który dopisał się do sekty Romana Giertycha, sekty politycznych płaskoziemców, którzy próbują zakłamać rzeczywistość, w której prawdopodobnie w kilkunastu komisjach doszło do błędów, ale nie doszło do fałszerstw.
Prawdopodobnie powiedział pan.
Ale mówienie o fałszerstwach, pani redaktor, ja z ramienia Europarlamentu jestem również wysyłany na misje obserwacyjne w celu obserwowania wyborów.
Prawdopodobnie.
I mówienie o fałszerstwach jest to bardzo, bardzo poważny.
A jak, panie pośle, wygląda takie obserwowanie wyborów?